Co ty robisz? Co ty robisz?
Dzień dobry, będziemy grać w czółko w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy TuDebils. <laughs> No, będziemy grać w czółko w dzisiejszym odcinku. Wszystko się dzieje na live, bo mi się nie chce nagrywać drugiego odcinka. Dlatego będzie wycinek z live'a, więc musicie zachować perfekcyjnie, żeby nie musiał nic montować.
Będzie montowanie, k***a, nie takie gówno wrzucone. Co ty?
Nie będzie, będzie.
Co? Nie może być bez montażu.
To będzie widoczne, to będzie widoczne, wszystko będzie.
Ucięcie. Trzeba pociąć odcinek, a nie bez montażu zupełnie.
Dobra!
Co jak powiem, że to co?
Ty coś chyba nie kłócisz. Ustaliliśmy, że mamy się kłócić, tak? Do kontentu.
Ja nie, ja nie wiem, co się dzieje.
Dobra, gramy w czółko.
Ja naprawdę nie wiem, co się dzieje.
Wiecie, jak się gra w czółko. Oglądaliście pewnie. To będzie podjebane prosto od W K.
Ja już powiedziałam złe słowo.
Jakie?
<laughs>
Czy kurwa... Dobra, będzie trzeba zmontować jednak. No, bo pomysł jest podjebany od W K. Dokładnie będzie na takich samych zasadach, więc no. Kurwa, przecież to jest live, a ja powiedziałem takie słowa. <laughs> O kurwa.
Jaki ty jesteś debilem. No mówię!
O, ja pierdolę zapomniałem. Ciąg dalszy odcinka. Dobra, to zasady są takie, kurwa, w innych czółkach, więc no, musimy obmyśleć, jakie mamy postacie. Kto, jakie będzie miał postać.
Myślę. Mm.
O. A więc mamy już przygotowane postacie. Oto są te postacie każdego z nas. Puh. Jak widać, są bardzo trudne. Są bardzo trudne. Każdy ma bardzo trudną postać. Nie wiem, czy sobie poradzimy. Dobra.
<laughs> To było chore.
Um, o, Nikola, kurwa, ogarnia jakieś karteczki do zapisywania notatek.
Dobra, no.
Wodzianka. Przynieś karteczki.
A przecież miał być w, w tych.
Ej, kurwa.
Nikt sobie na, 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 na odcinku nie zapisuje.
Ale my sobie zapisujemy, bo w W K sobie zapisywali.
Nie zapisywali.
Zapisywali.
Wiesz, co ja mam? Zaraz ci pokażę, co ja mam.
I to nie chcesz montować tego, tak? Tego nie chcesz montować.
<laughs> Dobra, start.
Ej, poczekaj, bo ja nie... A, to musisz powiedzieć, bo ja nie wiem.
Pierwsze pytanie, czy jestem youtuberem? Czy jestem prawdziwy?
Mm.
O, lepiej, lepsze pytanie.
Prawdziwy, tak.
Jestem prawdziwy, dobra.
Czy ja żyję jako żyję?
Jakby ona była
Żyję.
Co to kurwa znaczy?
wielka jakaś.
Czy jestem, czy ja żyję jako żyję? Czy to znaczy, czy jesteś prawdziwa, czy co?
Czy ja żyję?
No żyjesz.
Ale żyjesz...
Żyję.
No żyjesz, dobra.
Żyję.
Masz zjebane pytanie, ale no żyjesz. Ciekawe, jak ci to kurwa pomoże.
Tak, że nie umarłem.
Jestem, a jestem... Jestem prawdziwa?
Yy, nie pamiętam, co ty masz nawet. Jest, jesteś prawdziwa, no.
A, no jesteś.
A, no to zapisuję.
Dobra. Czy ja jestem związany z YouTube'em?
Mm, z internetem.
Z internetem. Dobra.
I patrz, ona już, patrz kurwa, ona oszukiwała z tym długopisem, pa, to się można wymazywać.
Oddaj ten długopis.
O, kto dalej?
Ja. Czy ja jestem chłopakiem?
Tak.
Teraz ja?
<laughs> Nie, kurwa.
Yy, czy ja jestem facetem?
Nie.
Nie.
Ej, mogłam... Dobra.
Mm. Czy ja jestem streamerem?
Poniekąd.
Poniekąd.
No tak i nie, no.
Czyli nie zajmuję się głównie streamem, ale streamowałem.
No.
Dobra, już wiem chyba.
A teraz ja. Czy ja yy, jestem Polakiem?
Tak. Ty pamiętasz, co ona ma?
No, tak. Ja pamiętam, co ona ma, ale nie wiem, czy ona to chyba jest Polakiem, no.
<laughs>
Eee, jestem... Mm, jestem człowiekiem?
No.
Czy ja jestem powiązany z rapem?
Nie.
Nie wiem.
O kurwa.
Czy ja jestem młody? Tak w sensie o przedział od dwudziestu do trzydziestu lat.
Chyba tak jeszcze, chyba tak.
Mhm.
Nie, już nie.
Jednak nie.
Jednak nie, no. Ja wiem, że jednak nie.
Kurwa.
A ja nawet nie wiem, tak szczerze.
Nie, nie, nie.
Jestem kobietą.
Mhm.
No.
Hmm, fajnie.
Czy, kurwa. Czy ja jestem powiązany z Mirkiem Stawińskim?
Nie. Ehm, czy ja jestem z, ze świata influencerstwa? Jakiejkolwiek platformy?
Tak.
Muszę wstawić do prania.
Nikola.
Yy, czy jestem znana?
Tak.
Tak.
Mhm.
Czy ja jestem facetem?
Nie.
No. Czy ja należę do jakiejś ekipy?
Tak.
Kola.
Yy, poczekaj, bo jestem znana.
No, jesteś znana.
Kur...
Ta kurwa robi takie notatki jak ty, takie ja mam ten, a tu wy kurwa takie, <laughs> ja pierdolę.
Czekaj, bo Nikola sobie portret rysuje. Ona musi mieć portret tej postaci.
No, halo!
No, taki mi wczoraj właśnie dałaś kurwa długopis.
Nikola sobie rysuje sobie portret, portret psychologiczny. A musisz sobie pisać?
Weź się wkurwia ten długopis.
Zrage quitowała czółko i chuj.
<laughs>
<laughs>
Idę po kolejny.
Zrage quitowała czółko.
To ma cały wkładku.
Wbiła długopis w ścianę. Co ona tam odpierdala?
Ja, no nie. Ja w to nie wierzę. Co pi? Ktoś ci kazał się napić? To nie jest przerwa, to się dalej kręci. Co, przyszłaś?
Au.
Co zrobiłaś? I co, będziesz grać z taką kartką teraz?
Nie. No, dobrze.
Jesteś gotowa? Pamiętasz swoje rzeczy?
Tak. Jestem znana.
No, jeszcze nie, ale będziesz. Do końca roku przebijemy Multiego, pamiętajcie.
Okej. Jestem znana.
A ona zadała pytanie?
Jestem... Nie, czy ja jestem blondynką?
Nie.
Nie.
Okej. A, nie jestem blondynką, okej.
Dobra, teraz ja. Prawdziwy internet, stream. Nie raper, nie Mirek, facet. Kurwa, co to może być?
Co macie tak dużo odpowiedzi? Jestem prawdziwa? Nie fakt.
Kurwa.
Jestem kobietą. Jestem człowiekiem. A.
Hmm, czy ja nagrywałem kiedyś z Frizem?
Jestem kobietą. Ja mam tylko, czy jestem kobietą i czy jestem prawdziwa. Nic więcej. I że jestem znana.
Ale że z Frizem, z samym Frizem, czy ogólnie z jego środowiska?
O, z ekipą. Z ekipą. Ogólnie ze środowiskiem jest ekipa holding.
No to tak.
Mhm. Dobra.
Ta kartka miała uczucia.
Mm, czy ja mam
Co?
Biedna, tak zawirowałam.
kolegę, który ma wąsa?
Chyba nie wiem.
W ekipie tej, której należę.
Chyba, chyba tak.
Nie wiem.
Nie jestem pewny, chyba tak. Chyba tak. Tak, chyba tak, no, tak.
Jestem powiązana z magikalami?
Nie.
Nie. <laughs> Czemu akurat Magikale?
Co ci te magikale chodzą po głowie?
Nie wiem, myślałam, że ktoś mi Nikitę.
<laughs>
Ty.
Myślałem, że dacie mi Nikitę. Dobra. Czy ja, czy ja należę do ekipy?
Tak, Nikita.
Ale ogólnie?
No, do ekipa holding.
Nie. Do ekipy? Ekipy Friza nie.
No dobra, już chyba wiem, kim jestem.
Mm.
Takie proste.
Czy ja jestem gruby?
No zależy, no, jak, jak to postrzega, jak to postrzega.
No czy mam bebech?
No masz, no. <laughs> No masz, kurwa, bebzon. Jebany.
Mm.
Jakbyś dzieci jadła.
Mam bebzon. <laughs>
No.
E, czy mam w wieku od dwudziestu do dwudziestu do trzydziestu lat?
Tak.
Dużo mi to nie dało.
<laughs> Większość kurwa streamerek. YouTuberek. Dobra. Czy ja... Czy moje ulubione powiedzonko to elo elo?
<laughs> No.
<laughs>
Ja jestem taka tępa, czy wy macie takie proste rzeczy?
Ja po prostu myślę jak Karolina.
Spierdalaj. Czy ja jestem bandura?
No. <laughs>
Tak? <laughs> Czemu powiedziałeś, że nie ma kolegi wąsa?
No bo, no bo ja nie wiedziałem, czy Tuszol ma wąsa, czy nie.
No bo też było akurat ten. Ma wąsa, no.
No ma wąsa.
No ale nie chciałem ci podpowiadać, no.
No. A teraz...
Nikola, masz, masz teraz szansę, żeby zgadnąć, dopóki ja zgadnę.
Jakbyś dzieci jadła.
Poczekaj, nie mam pojęcia.
<laughs> On tak gada.
Bolą mnie oczy.
Jak to?
No.
Ja nie słyszałam.
Yy...
Bandura ma kurwa bebzonek.
Mam bebzon.
Jak słoń.
Mm.
Ja się zastanawiałam, czy Dino, czy Bandura, czy Mergani.
Yy, jestem... Gram na tym, bo gram. Na TikToku się ten i no...
Co?
Udzielam.
Nie wiem, chyba.
A to w ogóle jestem taka na TikToku, ja coś, nie wiem, wstawiam.
Wszędzie chyba.
Mm,
Wszędzie chyba.
na TikToku chyba mniej.
Nie wiem.
Znaczy coś tam też, ale głównie inne jakieś platformy.
Kurwa, wyłącz ten telefon!
Mm, tak daleko.
Chuj.
Dobra, wstawię.
Ty nawet kurwa obok, obok niego nie wyłączasz telefonu.
Chuj z nim.
Kurwa, czego?
Powiedz, że kręcisz odcinek, kurwa, z TuDebils.
Czekaj kurwa, muszę nagrać odcinek.
Czego nagrywam odcinek na YouTube?
Kurwa, aż się oplułam.
W pracy jestem. Wracamy do odcinka.
Poczekaj, bo ja nie wiem, co mam powiedzieć.
Kurwa, miałeś pytanie.
Yy.
Jest decydująca szansa, czy dasz radę zgadnąć, czy nie? Ja pierdolę. Nie, czemu nie powiedziałeś, że kręcisz odcinek i że nie masz czasu?
No bo nie mam czasu! Po co do mnie dzwonią? Napisałam mu wiadomość.
Udostępnij mu linka.
Kurwa mać.
Napisałam mu wiadomość.
Halo, halo. Dobra, wracamy.
Dobra, wracamy. Ostatnie pytanie.
Yy.
<laughs> Jaki zrobiła klat.
Decydujące pytanie, bo ja zgadnę w następnej rundzie.
Jestem influencerką.
<laughs>
Ale tfu, nie influencerką, tylko nagrywam na YouTubie.
Co je, co?
Nagrywasz, no.
No, no. No.
Ty musisz zgadnąć teraz z tym strzałem, bo ja w następ... ja teraz zgadnę. Dawaj, strzelaj kogoś. Bo ja zgadnę teraz.
Ale no bo nie wiem, czy jest blondynką, czy... Nie, no ja tylko nie wiem, ja tylko wiem, czy, że nie jest blondynką. I że jestem kobietą, która nagrywa na YouTubie.
No, już dużo ci mówię.
No nie, bo ja nie znam i tych.
To czemu takie chujwe pytanie zadawałeś? Czy ja kurwa żyję?
To ja zadawałam.
To ona zadała pytanie, czy żyje.
<laughs>
Yy...
<laughs> Czy żyje?
No dawaj.
No nie wiem, no czekaj. Ja nagrywam na YouTubie. A jestem brunetką?
No.
No.
A długo nagrywam?
No długo.
No.
A oglądałam ją?
Na pewno.
No raczej tak.
Jestem z ekipy?
No.
Mam chłopaka?
No. Znaczy...
Ale jakiej ekipy Friza?
<laughs> No to pytania.
Ja jestem Bladim! Uuu!
Ale jestem z ekipy Friza?
No.
Jestem brunetką.
Mhm. Popatrz do kamery i pokaż, jak myślisz. Najlepsze jest to, że to nie jest ustawione, nie? Ona no naprawdę tam takie procesy teraz zachodzą.
Procesy myślowe.
Czekaj, mam męża?
No.
Mam dziecko?
No.
Mam Friza? Friza? Boże, nie Friza.
Mam Friza.
Wersow?
<laughs> Mam Friza.
Tak myślałam.
Musiałem się upewnić.
Ale musiałam się upewnić, czy ma dziecko i czy...
Mam, mam Friza?
Mam Friza? <laughs>
<laughs>
<laughs> Czy się palni widzisz, jak ten leci.
O.
Pró, krób, mózg, mózg walczy, kurwa, ale coś nie działa.
Masz Friza. No ale już, już widzę, że też już się, jak to się nazywa, robi.
Walczy?
Nie, że ci się robią te brązowe włosy na czubku.
Jakie brązowe włosy?
No.
No mózg walczy.
No mówię, że mam odrost.
No odrosty ci się robią, no już widzę, już blondynka znika.
Ale jeszcze nie.
Nie jestem blondynką całorocznie, daj mi spokój.
Dobra.
Spalę je.
Ach, ach, ach.
Masz jeszcze czas na drugą rundę?
Tak.
Druga runda, bo pierwsza była nudna i nie dobijemy dziesięciu minut. Dlatego druga runda. Jakie hasła?
Myślę, że...
Jakie hasła? Jakie hasła?
Myślę, że tak.
Jakie zrobić hasła?
Szybko. Um.
Łysy chuj, Ginold. Nie, kurwa już było. A nie, to gruby był Bandura.
Ale co ty teraz mówisz?
Obrażam wszystkich. Żebyśmy mieli dramę.
A ja myślałam, że ten, że wybieramy sobie imiona.
No bo wybieramy.
Czy czym jesteśmy?
No wybieramy.
Okej, to ja chcę być yy, Wersow.
No i ty sam, a ty chcesz ustawić to? <laughs> Czy co? Chcesz ustawić czółko?
<laughs> Nie. Kurwa, ja nic nie, nigdy nic nie ustawiam.
Mhm. Dobra, oto hasła na tą rundę.
Dobra, powiedz.
No, dobra.
Ja zaczynam teraz.
Powiedz.
Jestem zwierzę...
<laughs> Ustawiamy.
Jestem... Jestem zwierzęciem.
<laughs> Powiedz.
<laughs> Jestem zwierzęciem?
Nie.
Okej.
Teraz ty.
Nie no. Czy ja je, czy ja jestem człowiekiem?
Y, Nie, nie jesteś człowiekiem, moja droga.
O nie.
Czy ja jestem prawdziwy?
No co z tymi kurwa długopisami?
Co to znaczy?
Czy jestem człowiekiem takim jak ty i ja, czy jestem jak
Przepraszam.
Nie.
z bajki?
Nie jesteś człowiek.
Ale jestem z prawdziwego świata, czy wymyślony? O...
To jest już drugie pytanie.
No nie, o to chodzi. Czy jestem prawdziwy, czy nie. Czy jestem z prawdziwego świata, czy wymyślony?
Nieprawdziwy świat.
No dobra, czyli bajka, film, coś.
Mhm.
Eee, czy jestem człowiekiem? A, p, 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 wróćmy do, te, do pytania. Czy jestem żywa? W sensie, no czy żyję? Chodzę po ziemi w ogóle normalnie jak człowiek.
Zależy w jakim kontekście.
Tak, no to znaczy jestem człowiekiem, no.
No, <laughs> czyli czy jesteś żywa, czy jesteś człowiekiem? To są dwie różne rzeczy.
Nie człowiek.
Nie człowiek.
Ale żyję.
No, nie powiem ci. Zależy w jakim kontekście, ale to już zapytasz w drugiej rundzie.
Ale to nie ma sensu, bo nie jestem zwierzęciem, a żyję. A nie jestem człowiekiem.
No, ale możesz żyć w swoim świecie.
No.
Hmm. Jakbym ci powiedział, że nie żyjesz, to byś co byś pomyślała, że umarłaś?
Niekoniecznie.
W swoim świecie?
Nie, że jestem z jakiejś bajki.
No to nie żyjesz, no to powiedzmy, no.
No to nie żyjesz.
No to, no to nie żyjesz, no.
To jestem z bajki.
Czy ja jestem z filmu bajki?
Tak. Czy ja jestem z bajki?
No.
No.
Dobra.
Eee, oglądałam tą bajkę?
Na pewno.
No, oglądałaś.
Okej.
Czy ja jestem yy, rybą? Albo nie. Psem.
Oddawaj ten długopis.
Psem. Czy jestem psem?
Nie.
Nie pies.
Nie pies.
Ej, poczekaj. Jakie było? I co ja miałam pytać? Jak zaraz się zapytałam?
<laughs> Ja wiem.
<laughs>
O, bo ten, że z bajki jestem. Nie. Oglądałam, to chciałam napisać. Ogląd...
Co ja zapytałem?
<laughs> Co ja pytałam?
Dobra, oglądałam, masz. Oddaję. Oglądałam.
Ja pierdolę.
Okej.
Czy ja jestem ze świata... A nie, kto teraz ty?
Ty.
Ja? Czy ja jestem ze świata Kubusia Puchatka?
Nie.
Nie. A, czy w tej bajce... Czy w tej bajce yy, ratowałam... Ratowali mnie?
Ciebie nie.
Ratowali ją też.
Jak?
Było w jednym, no. Też ją ratowali.
Ale ją?
No. Było tak, pamiętam.
Ja nie pamiętam.
Ja, jest taka kultowa scena, no. Teraz ty
E, czy ja jestem mamutem?
nie jesteś mamutem. Czy ja jestem Sid?
Nie.
Kurwa. Myślałem, że jak powiedziałaś o mamucie, to mi daliście coś.
Nie.
Mhm.
Gdyby...
Okej.
<laughs>
Żeby sobie w nosie nie widać.
Mm, czy ja mam jakieś zwierzę?
Tak, masz no.
Masz, no.
Dobra.
A, czy ja jestem z y, bajki Krainy Lodu?
Czy ty jesteś z bajki Krainy Lodu? Nie. Ja miałem laga. Czy ja jestem powiązany z Disneyem?
A czekaj, bo ja jestem kurwa ten. Nie człowiek.
Czy ja jestem z Disneya?
Mhm.
No.
A ja jestem Disneya?
Nie wiem.
Jesteś? Nie.
Nie.
Ty jesteś z innego.
Jesteś z innych tych. Czy ja jestem yy, z Pixara?
Nie wiem. Nie jestem w stanie ci powiedzieć, nie znam się tak na tym. Nie wiem, z czego ty jesteś, ale...
Ta, z Disneya. Z Disneya jest.
A, się pyta, czy jest z Pixara.
Aha! <laughs> No to nieważne.
Ale no nie, no bo jest Disney Pixar, jest DreamWorks, to wszystko jest Disney, tylko to są podmarki, nie?
Dobra, kurwa, ja myślałam, że... Dobra, cicho.
Nie. DreamWorks nie jest z Disneya.
Teraz kto?
Nie jest?
Teraz kto? Teraz kto?
Ty.
Kurwa, no ja.
To mów.
Kurwa, czy ja jestem z Disneya, tak?
Mhm.
Ale czy jestem z filmu, czyli takiego jak w kinach jest na przykład co trwa dwie godziny, czy z serialu jakiegoś? Czy jakiegoś
Film.
Film.
serialu bajki? Ale był jakiś serial z tej, z tej franczyzy tak jakby?
Nie.
Czyli z filmu, dobra.
A ja jestem z filmu?
Tak.
Ale nie było seriali żadnych.
Raczej nie.
Nie.
Ja nie znam. No raczej film sam.
A ja pierdolę. Czy ja jestem zwierzęciem w ogóle?
Tak.
Aha.
Kurwa, mamy trudne teraz. Wy macie trudne. Nikola ma chyba najłatwiejsze.
Ja nawet nie wiem, co to jest.
A kurwa.
Ty też masz łatwe, kurwa.
Oglądałam, ratowali mnie.
Czy ja jestem związany z Kung Fu Pandą?
Nie.
Nie.
Ja mam zwierzę kameleona.
Nie.
Nie.
A już myślałam, że mi rozpunkę.
Czy ja jestem, nie wiem. Nie, czekaj.
Czy to jest bajka?
Czy ja jestem kol- jaki kolorowy?
Tak.
Kolorowy?
No, może... A ile to jest kolorowy?
Może dużo kolorów.
Ile?
No dużo kolorów.
Minimum ile?
Tęcza taka, tę, tęczowe czy coś.
Nie. Nie.
Tęczowa nie.
Kurwa. Czy ja jestem powiązany z, z jakimiś księżniczkami?
Nie.
O.
Eee, czy ja jestem brunetką?
<laughs> Nie.
Nie. <laughs>
<laughs> Czy ja mam... Jestem na przykład dwukolorowy?
Raz nie, dwu nie. Czy ja jestem zwierzęciem?
Tak.
Jestem jasnego koloru? Czy ciemnego?
E, chyba jasne. Ciężko określić, raczej jasne.
No taki...
Pytanie na przykład, czy ja...
Nie zbyt jasny, ale taki pośredni.
No.
Ja mam zwierzę?
Mhm. Czy ja jestem jedno, jednego koloru?
Nie.
Czyli nie jeden kolor, czyli więcej niż jeden.
Czy ja mam futro?
Nie.
Nie. Mm, a ja jestem zwierzakiem, czy...
Chłop, dziewczy, czy ludziem?
Ani tym, ani tym.
To czym ja kurwa jestem, mam zwierzę?
<laughs> No, jest dużo możliwości. Jeśli jesteś w bajce, możesz być wszystkim.
No.
Ja mam zwierzę?
No.
Mhm.
Co jestem kurwa kulką czegoś?
<laughs> Czemu kulką?
Nie wiem.
<laughs> A, teraz ja.
Jak jesteście zwierzęciem albo człowiekiem, to jesteście kulką.
<laughs> Czy ja mam jakiegoś przyjaciela, który ze mną chodzi co cały czas?
Jesteście kulką mięsa. Tak.
Dobra. Ym... Poczekaj. Ja jestem, czy, jakimś jestem jakimś potworem?
Mhm.
No.
I mam zwierzę. Ale to jest zwierzę zwierzę?
A czemu ty pominąłeś?
Zwierzę, zwierzę.
Czy to jest kolega zwierzak?
To jest kolega zwierzak. Dobra, następne. Teraz.
Okej.
Ty! Czemu ty pominąłeś to pytanie?
Eee, czy ja jestem świnką?
Nie.
Świnka bez futra? Zwierzę bez futra?
No.
Czy jestem Nemo? Co?
Kurwa, to co?
Zgadłeś.
Zgadłem?
No.
Nemo?
No.
<laughs> Łatwo z wami, ale widzę, że ktoś tu jest inteligentny.
Yy... Jestem niebieska.
Nie.
A jestem zielona?
Ja teraz pytam.
Kurwa, wygrałem chyba drugą rundę, nie? Pierwszą też wygrała? Nie, Karolina zgadła.
No.
Bandurę. Dobra, dawajcie.
Hmm. No i nie wiem co. Czy ja jestem z księżniczkami?
Nie.
Mm. Ja nie mam pojęcia.
Masz, kurwa, tyle podpowiedzi ważnych, nie?
Przecież już, przecież pytałaś przed chwilą, dodałaś pytanie drugie.
No, czy jestem potworem?
No.
A czy jestem zielona?
No.
No.
A to jestem Majkiem? Nie Majkiem, tylko tym. Wazowscy, Wazowskim?
Nie.
<laughs>
<laughs> On ma, on ma zwierzaka?
Ja myślałem, że ja myślałem, że już się rozjebała, nie? <laughs> To jednak nie.
<laughs>
Coś dzwoni, ale nie w tym kościele.
Czy ja jestem tą, tą dziewczyną taką kur...
Nie, teraz jej runda.
Ech. Czy ja mam sierść?
Dawaj. No możesz ją rozjebać szybko. Nie. Nikola, dawaj.
Jestem potworem, mam zwierzę. Jestem zielona.
Mike Wazowski.
<laughs> Mike Wazowski.
No ten, no ten, no, ta kulka.
No wiem.
No to nie?
Dlatego pytaj, że jesteś kulką.
Dlatego ja jestem, nie jestem zielona?
No jesteś zielona, ale nie jesteś Mike Wazowski.
Jesteś zielona, ale nie jesteś kulką.
Nie jesteś kulką.
Co jest jeszcze zielonego?
<laughs> Mm.
A, a czy ja mam jakieś futerko?
Dawaj szybko. Nie masz, już pytałeś poprzednio.
A ja mam skórę czy futro? Futro.
Skórę.
Skórę.
Tak czy nie?
Skórę. Jestem zielona.
Dawaj. Pomyśl o tym, że... No nie wiem, ból, ból.
Ja nie mam pojęcia.
Czy ja pływam?
Tak.
A ja pływam?
Nie. Dawajcie, kurwa.
Czy ja jestem rybą?
Tak.
Ryba?
No, Nikola, teraz ty.
Ja pierdolę, to już chuj, nic nie wiem.
Jestem zielona. Mam, mam kolegę, zwierzaka. Mam skórę. Ja nie pamiętam takiej bajki.
No kurwa, jak możesz nie pamiętać. Pomyśl, przeanalizuj. Przeanalizuj tu wszystko.
No przysięgam ci, no nie mam pomysłu, no kurwa. Jestem zielona, mam zwierzę.
No.
No.
Jestem wysoka.
Nie wiem.
No, duża jesteś.
Raczej tak.
Jestem dinozaurem?
Ty też, kurwa.
Czy ja jestem do... <laughs>
<laughs> Jestem dinozaurem.
A jestem potworem, poczekaj.
Jestem dinozaurem.
Czy ja jestem dino...
Poczekaj, jestem potworem.
Czy ja jestem Dory?
Tak, jesteś Dory, no.
No.
Dory?
Dory.
Ale dalej nie mam pojęcia, czym ja jestem.
Ja pierdolę.
No mogłeś po... Ja przez swoje hasło zgadłem moje hasło, bo mówię, kurwa, Dory to ona jak chuj mi coś też podobnego dały, nie? I mówię, chuj Nemo. A ty masz takie proste, no masz najprostsze z nas wszystkich.
Poczekaj. Jestem zielona, mam zwierzaka.
My mieliśmy trudniejsze.
Ale kurwa, czemu? To, to, to ten Nemo i jest z Pixara.
Jestem wielka. Jestem wielka.
No ja nie wiem, powiedziałem, że nie wiem. No. Myśl. Chcesz podpowiedź?
No i
No.
Smok. Nie, to ci kurwa chuja dało.
księżniczka w wieży.
Księżniczka pierwsza.
A, Fiona! Ty!
Ale co, to, to nie jest Fiona.
<laughs> Ale co?
A co to jest?
To jest podpowiedź, aby.
No, to jest tylko podpowiedź.
Fiona. Fiona!
A, nie, Fiona albo Shrek? Shrek?
No.
O, jak miło! Fajnie, okej, to ja idę.
<laughs> Jak miło.
Ja myślałam, że dacie mi Fionę.
No, trzeba zakończyć odcinek, zanim wyjdziesz.
Ale go nie ratowali.
Ratowali go. W trzecim, w trzecim tym, jak siedział w kanale jakimś.
A może...
To go, kurwa, taki wielki ciastek wyciągał.
Ale to od nim... Aha, no tak, przecież jest ratowanie z nim, dobra.
Dobra. Czas zakończyć odcinek, bo Nikola spierdala do ziomków.
Dobra. Tak. Ziomka.
Dobra. To był pierwszy taki oficjalny odcinek TuDebils.
Tak, jutro będzie większy.
Jutro nakręcimy nowy.
Cześć, czołem.
Piszcie, co możemy zrobić w sumie, bo my nie mamy pomysłów, a chcemy się wybić.
Miło było.
Pamiętaj.
Sorry, że nie umiem myśleć, ale to mi nie wychodzi czasem.
Chcemy. Nasz cel to pobicie jak Multiego, ale nie fizyczne, tylko w pobiciu obserwacji na Twitchu, także wbijajcie na Twitcha, zostawcie obserwację, tam robimy streamy praktycznie codziennie, także no.
Dobra, cześć. Cześć, czołem. Idziemy, idę, ja idę. Cześć.
No, my też idziemy. Cześć.